Na Litwie nie ustaje wojna na słowa. Wszystko dla waszego dobra i nie jesteście lojalnymi obywatelami kraju, co rusz rzucają litewskie władze. Jesteśmy na siłę asymilowani, a polskie szkoły są niszczone, gniewają się litewscy Polacy.
Przyszliśmy w trzech pokoleniach, bo przyszła babcia, przyszłam ja jako matka, przyszły moje dwie uczennice, dwie córki uczennice. Nie, nie wyobrażamy sobie życia tu na Wileńszczyźnie bez polskości. Nie możemy, sobie, nie możemy pozwolić, żeby nas tak na, si- na siłę wynarodowili, na siłę asymilowali. Chcemy być nadal Polakami, tak jak byliśmy, i kochamy naszą ojczyznę Litwę. I bardzo chcemy, żeby Litwa również nas kochała.
Chcemy po prostu, żeby nas zrozumieli, żeby wreszcie, no, no jak, no jak można, jak można tak, no przecież litewskiego języka my nie wyrzekamy się, my wiemy, my umiemy, my pracujemy i rozmawiamy, i mamy przyjaciół Litwinów, no i to tak przecież tyle lat, tak to wszystko było normalnie, no dlaczego teraz właśnie?
Najbardziej mnie bolą też sprawy związane z tym, jak nas reprezentują media litewskie w naszym kraju, prawda? Sprawiają one, że ludzie, którzy tak naprawdę nie orientują się w sprawie, mają niewłaściwe zdanie o nas. Wygląda to tak, jakbyśmy my walczyli z państwem litewskim, jakbyśmy walczyli z Litwinami, jakbyśmy nienawidzili Litwinów i jakby my nie, wygląda tak, jakbyśmy nie chcieli uczyć języka, a przecież to nie jest tak. My wszyscy kochamy nasz kraj, szanujemy Litwinów. Moim zdaniem są wspaniałym narodem.
Nie osiągnął porozumienia powołany przez premierów Polski i Litwy międzyrządowy zespół oświatowy. Prace będą trwały, ale na razie nadal obowiązuje ujednolicona matura z języka litewskiego jako języka ojczystego. Część polskich nauczycieli musi nauczać polskie dzieci po litewsku. Istnieje zapis o wyższości szkoły litewskiej. Nie ma zgody na przywrócenie matury z języka polskiego.
Właśnie też nie rozumiem tej potrzeby takiej nauki właśnie języka litewskiego, ale właśnie w innych przedmiotach. To, że zwiększono godziny języka litewskiego jako języka, to jest dobrze, no bo jednak język jest potrzebny, to jest bogactwo każdego człowieka. Natomiast zwiększanie godzin w języku, nauczania innych przedmiotów w języku litewskim, to jest, myślę, właśnie przesada.
Więc teraz widzimy, że politycy, urzędnicy dla, z niezrozumiałych powodów próbują zniszczyć i złamać to, co było wypracowane przez te dwadzieścia lat. To jest właśnie Sejm, który chce, żeby nasze dzieci były zakładnikami ich politycznych ambicji. Nie możemy na to pozwolić.
Tym razem poparcie Polakom udzieliły inne mniejszości narodowe. W prasie pojawiły się wypowiedzi litewskich politologów. Pozwólmy naszym obywatelom żyć jak chcą, nie uszczęśliwiajmy na siłę. Władze pozostają nieugięte. Ustawy nie odwolamy.
Aš manau, kad reikia kiekvieną klausimą imti atskirai ir jį nagrinėti atskirai, būtent identifikuojant konkrečias problemas, nes kai mes kalbam vienu metu apie daug problemų, yra labai sunku Surast sprendimus.
Nie ma sensu przygotowywać poprawki do ustawy. Musimy wypracować akta poustawowe, które będą minimalizowały ewentualne trudności wynikające z nowego trybu nauczania.
Konflikt miast zanikać przybiera na sile. Znów mają się uaktywnić komitety strajkowe.
Pomysł i działanie mają rodzice. I właśnie od pozycji rodziców będzie zależało wszystko. Chcielibyśmy, żeby to był przedostatni wiec, a na innym ostatnim wiecu dziękowalibyśmy wszystkim tym, którzy przyczynili się, że zostały usłyszane nasze postulaty. Czy tak będzie? No, czas pokaże.
Oliwy do ognia dodały jeszcze wydane przez Ministerstwo Oświaty litewskie dodatki do podręczników. Po litewsku nauczanie miało być tylko w zakresie dotyczącym Litwy, jednak zakres nauczanych treści po litewsku jest w tych dodatkach znacznie szerszy.